Cześć, witam was Kondzio w Assassin's Creed Unity. Zaczynamy świetną przygodę z grą od Ubisoftu, w której wcielimy się w Arno Doriana. Cała akcja będzie się działa w Paryżu podczas rewolucji francuskiej, ale na początek mamy tutaj taki projekt Helix od Abstergo i mamy tutaj znane postacie. Na początek wybierzemy sobie tragedię Jakuba de Molay, ale jeszcze tutaj mamy Rodrigo Borgia, znanego z dwójki. Tutaj mamy Hej- Haythama Kenwaya z trójki. Tutaj oczywiście Ezio Auditore. Tutaj mamy tą Chinkę, która będzie w dodatku. Shao Jun chyba się nazywa. Tutaj mamy Altaira, Connora z trójki, Aveline oczywiście z Liberation, Edwarda Kenwaya z czwórki. I tutaj tych trzech w ogóle nie mogę rozszyfrować, ale może to w przyszłości będzie. Także zaczynamy. Odcinki będą się pojawiać codziennie, także jeśli chcecie być na bieżąco, oczywiście subskrybujcie kanał. No i zaczynamy Assassin's Creed Unity.
Last of the heroic Knights Templar, Jacques de Molay was a man of principle, a towering intellect, betrayed by those he trusted. In this episode of Fallen Heroes, experience Jacques de Molay's final tragic hours through the eyes of one of his closest friends and advisors.
Okej, mamy tutaj jednego z templariuszy, który został później stracony, ale to wszystko za chwilę pewnie zobaczymy. On żył na przełomie trzynastego i czternastego wieku. Tutaj mamy taką pierwszą w ogóle scenkę. Jeszcze nie będziemy w skórze Doriana. A też musimy zobaczyć, jakie tu będą ustawienia, bo optymalizacja naprawdę w tej grze jest kiepska. Ale zobaczymy. Jeszcze tutaj nic nie patrzyłem w ustawieniach. To musi się wszystko wczytać pewnie długo, ale jest. Coś działa. Mamy Paryż, tysiąc trzysta siódmy rok, tak jak mówiłem, czternasty wiek.
Who goes there?
A friend of the temple.
Floirac. The council's message was absolute. You're not welcome here.
I must speak with the Grand Master.
He's in session. They all are. Another day, perhaps.
King Philip disagrees.
Damn you, man. Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot fathom.
U.
Na razie mamy całkiem inną sytuację. Widzimy templariuszy tutaj. O, jest ten
Right. Draw your swords, men! Defend the temple!
Jacques de Molay cały.
I have a different task for you. Come with me.
Okej.
King Philip's moving faster.
Klatki mam dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
The Pope?
The assassin.
Nie wiem, na razie sobie pogramy ten pierwszy odcinek na tych ustawieniach. Później myślę, że jeszcze ściągnę grę do końca, bo jeszcze ona się pobiera.
Decades.
Anarchic delusions are virulent as the plague, less easily eradicated.
I później coś zobaczymy, zmienić te ustawienia, żeby to wszystko płynnie działało.
We will not prevail this night, but if you make haste, we may yet save our order.
What must I do?
Go to the tower. Take the sword and the book and hide them. They must not fall into the assassin's hands.
Grandmaster, I won't.
Go!
Okej. Jesteśmy tym templariuszem. Tak się biegnie, tak się atakuje. Dobra, ja tutaj oczywiście gram na klawiaturze.
Hold the bridge! Hold! Down! I have to take a different way.
To tutaj, tak? To biegamy do góry. No oczywiście. No dawaj, dawaj. Okej. Gdzie teraz? Znajdź. A jeszcze do góry. Jeszcze tutaj czułość myszy bym sobie ustawił, bo trochę jest zbyt duża. Skakuj, skakuj, co jest z tobą? Tutaj nie możesz? Możesz, dobra. Padłeś. Chyba zaraz zginę. <laughs> O, dobra, żyję. No nie wiem, czemu on tak wolno się porusza jeszcze. Okej. Wspinaczka jest tak. Chyba muszę iść na dół. Dobra. Na razie to wszystko ogarniam, zobaczymy później. Ale to jest taki wstęp, jeszcze nie mamy nawet Arno. Wow. Okej. Dawaj, dawaj, zabij asasyna? Czego to doszło?
Okej. Znajdź, gdzie on jest. O, będziemy się bić, dobra. E, żeby sparować. Oczywiście myszką atakujemy. Patrzcie, aby odskoczyć. To jest tak. Dobra, <laughs> chyba się udało. Ej, uciekł. Gdzie on jest? Na razie nie ma jakichś spadków. Mam trzydzieści F P S ów, jest w porządku. Chociaż... Dobra. Udało się. No podoba mi się. Nieźle. Co on zrobił? Nie wiem, nie wiem. Ale cały czas jesteśmy tutaj w wydarzeniach z czternastego wieku jeszcze. No ładnie to się prezentuje graficznie jeszcze. Nie sprawdzałem ustawień, ale fajnie. To jest ten właśnie de Molay. No, asasyni szukają tej księgi. Widać. Pewnie to będzie jakoś połączone później z Dorianem. siedem lat później.
Pope Clement, hear me? Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty. And you, King Philip, no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the temple. I curse you! Curse you to the thirteenth generation of your blood! You shall be cursed!
Consumed in flames of hunger and wrath, thus came the age of true wisdom to a blistering close. The Knights Templar, once the proud shepherds of order, peace, and illumination, were no more.
Hmm. No i został stracony. Spalony na stosie, dobra.
Yeah, let's get... Abstergo pings us, pull me out.
Abstergo wkracza. <laughs>
I have a visual. Hey there. This is probably disorienting, so I'll be brief. I'm Bishop, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today. Please listen carefully. Abstergo is using you, hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data. These guys already have their fingers in countless corporations, governments, media outlets, and N G Os. But now, they want control over history itself. If that doesn't frighten you, it should. But we're here to stop them, and I need your help. Deacon, preload gene sequence uh, A D sixteen B thirteen I eighty-seven.
Hmm.
Yep, spooling it up.
Może już teraz będziemy Dorianem. Arno Dorianem oczywiście.
Access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers. For now, we'd like you to experience a small sample. This should help you understand our struggle. And after that, you can decide for yourself what comes next.
Okej.
We'll be waiting.
Okej, i teraz mamy jeszcze nie, niezainstalowaną grę. Także myślę, że tutaj sobie zakończymy ten pierwszy taki wstępny odcinek. Będzie bardzo króciutki. Ja się postaram później to wszystko zainstalować. Widzimy się z następ-, z następnym już myślę, myślę, że jutro. Także jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie jakiś komentarz, jak wam się podoba ten wstęp. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!